Nasze koty was ubiją, psy chujami wodę piją.
O, karki niemieckie zniszczą dziś koty radzieckie, my nie walczymy. Rozszarpujemy, przeciwników łamiemy, gryjemy, trujemy.
Nasze koty was odbiją, psy chujami wodę piją. Nasze koty was ubiją, psy chujami wodę piją.
Ja myślę, że więcej o ustawkach mógłby powiedzieć panu pana szef Donald Tusk, który chwalił się swoim udziałem w ustawkach.
Państwa, no, zostały wam ustawki, no to odpowiadam na to, że powołaliście się tutaj na prezydenta Lecha Kaczyńskiego. On co prawda to w młodszym było wieku, ale no też w tego rodzaju ustawkach, to znaczy bójkach i to często takich dosyć niebezpiecznych też brał udział i co?
Potrzebujesz filmu lub reklamy? Napisz do mnie wiadomość. Ogarniemy to razem.